Dobra, masz bana. Co on tam napisał? Za to zostanie bana, za takie treści. Już czytam jego wiadomość.
Wszyscy wychodzić?
Spierdalaj. Dobra, widzowie, ja kończę tego live'a, nie będę się pierdolił z wami. Mam was dosyć już, kurwa. Na dzisiejszy dzień mam was dosyć, widzowie. Mam was dosyć. Mam dosyć was i waszego chamstwa. Powtarzam, mam dosyć widzów i waszego chamstwa. Mam dosyć was i waszego chamstwa. Trzymajcie się! Bungee! Woo, woo!